Poniedziałek, szesnastego czerwca, Elwira Duczek, witam serdecznie i zapraszam na wiadomości siedleckie. A dziś powiemy o festynie Krew dla Siedlec i festiwalu dziecięcym Radość Życia. O najbliższych planach Klubu Miłośników Teatru, a także o niedzielnym turnieju ulicznej koszykówki. W niedzielę Polski Czerwony Krzyż zorganizował w amfiteatrze festyn pod hasłem Krew dla Siedlec, na którym mieszkańcy miasta oddawali honorowo krew. Natomiast przed krwiodawcami wystąpił reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego. Podczas niedzielnego festynu pod hasłem Krew dla Siedlec i powiatu, który na błoniach wokół amfiteatru zorganizował Zarząd Rejonowy P C K w Siedlcach, w podstawionym ambulansie chętni oddawali honorowo krew. W ciągu kilku godzin pobrano krew od osiemdziesięciu dwóch osób. Ponadto w kilku namiotach mieszkańcy Siedlec mogli wykonać bezpłatnie badania, zmierzyć poziom cukru i ciśnienia tętniczego. Dużo osób zgłaszało się również do punktu konsultacji medycznych oraz punktu optycznego. Organizatorzy przygotowali dla odwiedzających festyn wiele innych atrakcji. Słuchacze zespołu szkół medycznych zademonstrowali pokaz ratownictwa medycznego i udzielania pierwszej pomocy. Policjanci znakowali rowery, były konkursy dla dzieci, a na estradzie amfiteatru wystąpił reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego.
Pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. I tak długo błaga prosi, aż do polskiej ziemi. Pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. Słychać strzały, głos pobudki, dalej na hurra! Młode dziewczę porzuć smutki, zatańczy Mazura.
Po południu Miejski Ośrodek Kultury oraz Mirosław Greluk zaprosili uczestników festynu na piąty Festiwal Dziecięcy Radość Życia. Na scenie amfiteatru wystąpiło kilka szkolnych zespołów, formacja taneczna Luz, grający przeboje lat sześćdziesiątych zespół Kwiaty oraz bard polskiej piosenki Janusz LASKOWSKI.
Pada wokół nas, powiedz, jak to jest, że świat płacze cały czas, że świat płacze cały czas. Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez. Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez. Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez. Świat nie wierzy łzom, bo za
Klub Miłośników Teatru działający przy Akademii